Cześć kochani, z tej strony iya i witam Was na kanale Wi Cosplay. Wiele kostiumów, które robimy, tudzież kupujemy, nie są przystosowane do wszystkiego, co może się zdarzyć podczas występu, konwentu, tudzież sesji zdjęciowej. Więc w trakcie użytkowania tego kostiumu mogą się zdarzyć różne nieprzyjemne, awaryjne sytuacje, w których nasz kostium w jakimś stopniu ulegnie zniszczeniu, lekkiemu pogorszeniu swojego stanu. I w tym właśnie filmie chciałabym Wam przedstawić taki podstawowy zestaw naprawczy, który warto jest mieć ze sobą zarówno na konwencie, jak i na sesji zdjęciowej. Zacznę omawiać temat od strojów szytych, tudzież strojów, które te elementy szyte posiadają. Wiadomo, może się zdarzyć tak, że jakiś szew nam pęknie, gdzieś zrobi się jakaś dziurka, jakieś przedarcie i warto by było to jakoś zszyć, tudzież zamaskować. Dlatego też warto zabrać ze sobą po prostu nitkę i igłę. Wiadomo, nie trzeba brać całej szpuli, można sobie po prostu na jakiś kartonik nawinąć kolory, które posiadamy w kostiumie, bo też warto po prostu mieć te kolory, które rzeczywiście w naszym kostiumie występują. Albo przynajmniej mieć tą białą, tudzież czarną nitkę ze sobą, żeby gdzieś tam ten szew kryty jakoś zrobić i żeby nam to poratowało ten kostium. Kolejną rzeczą, która może nam poratować kostium i sama wielokrotnie korzystałam z tego, są agrafki. Są małe, poręczne, zajmują naprawdę mało miejsca i warto po prostu przynajmniej kilka takich sztuk agrafek ze sobą mieć, bo czasami się okazuje, że coś się nie trzyma tak jak powinno, coś nam się osuwa. Czasami jest też tak, że dopiero na konwencie okazuje się, że coś nie do końca leży tak jak powinno leżeć. No nie powinny się takie sytuacje zdarzać, bo przymiarki powinno się robić jeszcze przed eventem, ale niech pierwszy rzuci kamieniem ten, któremu się to nigdy w życiu nie zdarzyło. Bardzo często w kostiumach mamy do czynienia z rajstopami, a jeżeli mamy do czynienia z rajstopami, to i grożą nam różnego typu przedarcia, tudzież oczka. W tej sytuacji opcje mamy dwie. Najlepiej oczywiście mieć ze sobą zapasową parę rajstop, bo to totalnie załatwia problem. Ale jeżeli nie mamy takiej możliwości, to poratować może nas przezroczysty lakier do paznokci. I jasne, nie jest to totalne remedium na wszystko, bo jeżeli oczko już poszło, to ten lakier do paznokci nam jakby no nie zaklei tego oczka, ale dzięki lakierowi można zaprzestać jakby tego, żeby to oczko szło dalej. Czyli jeżeli nam to oczko się zrobi, to wystarczy, że krawędź tego oczka pomalujemy delikatnie tym lakierem i po prostu to oczko nie będzie szło dalej. Oczywiście stroje nie składają się tylko i wyłącznie z elementów szytych. Mamy też do czynienia z dodatkami, biżuterią, jakimiś elementami ozdobnymi, z bronią różnego rodzaju, różdżkami, bajerami, czy tą całą zbroją z pianki z Worbli.
Rozstrzał jest ogromny. W tej sytuacji, umówmy się, zepsuć może się naprawdę dużo. No i niektóre rzeczy po prostu musimy jakkolwiek ratować, żeby szło w ogóle w tym na scenę wyjść. Pierwszą taką rzeczą, która nam na pewno może pomóc, to po prostu klej. Jaki klej? No to oczywiście zależy od tego, z czego mamy daną rzecz zrobioną. Jeżeli mamy dużo rzeczy z pianki, no to ratuje nas na pewno klej cyjanoakrylowy. A drugim przydasiem, jeżeli chodzi o kleje, jest klej na gorąco. Z nim jest o tyle problem, że na konwencie trzeba mieć możliwość skorzystania z gniazdka, a to też nie jest takie proste, łatwe i oczywiste, bo nie można przeginać z tym, co się podpina do gniazdek, więc można korzystać tylko, tylko z tych gniazdek, które organizatorzy nam udostępnią. Ale jeżeli takowe gniazdko będzie, to to może nas poratować jak najbardziej. Gorzej w trakcie sesji zdjęciowej, bo jeżeli to jest plener, to jakby prądu nie mamy. Widziałam kiedyś cosplayerów, którzy próbowali ratować się bez prądu poprzez nagrzewanie końcówki tego kleju za pomocą zapalniczki. I ja tego nigdy nie robiłam i nie jestem przekonana, czy to jest do końca bezpieczne, ale po różne rzeczy ludzie sięgają, jeżeli coś się zepsuje. Jeżeli klej nas zawiedzie, jakikolwiek, bo oczywiście możliwości poza tymi dwoma, które pokazałam, jest jeszcze wiele, w zależności od tego, czym jakby kleiliście swój kostium podczas jego tworzenia. Mnie się zdarzyło ratować propsy zwykłą taśmą klejącą i jasne, ten props bardzo, bardzo stracił na wyglądzie wizualnym, bo ta taśma klejąca, umówmy się, jest widoczna, ale jeżeli coś się zepsuło i klej nie daje rady, a ten props jest na przykład nam bardzo potrzebny do występu, to czasami już musimy przeboleć po prostu i, i, i użyć czegoś takiego. W niektórych sytuacjach ta taśma nie daje rady i zostaje nam power tape, czy silver tape, czy duct tape. Generalnie taśma naprawcza taka srebrna, ta akurat się nazywa duct tape. Ale no to też jest jakaś ewentualność. Najlepiej, jeżeli jest w stanie się jej używać gdzieś od spodu, żeby nie było po prostu jej widać na zewnątrz, no bo wiadomo, że też to totalnie rzuca się w oczy, ale no mocno trzyma, więc gdzieś tam może nas ta taśma poratować. Kolejny element, który w cosplayu występuje bardzo, bardzo często, a który też może sprawiać problemy, to peruka. Co warto zabrać, żeby taką perukę okiełznać, jeżeli są jakieś problemy? No przede wszystkim polecam wsuweczki. To jest najprostsza rzecz, która naprawdę, naprawdę wiele jest w stanie nam pomóc. Po pierwsze, jeżeli wig cap nie trzyma się na naszej głowie, można sobie po prostu pomóc właśnie takimi wsuwkami i tego wig capa do własnych włosów mocno przypiąć. Jeżeli peruka jest ciężka, tudzież siatka nie leży na naszej głowie tak jak powinna, również możemy gdzieś tam poukrywać te wsuwki w peruce i przypiąć ją sobie do głowy, żeby po prostu mocniej się trzymała i na przykład nie zjechała nam w czasie występu z głowy. Czasem jest też tak, że mamy na wigach różne upięcia i te upięcia też nie zawsze chcą się trzymać albo uszkodzą się w transporcie i gdzieś te wsuwki też jak najbardziej w tym mogą nam pomóc, żeby to ogarnąć i żeby to jakoś wyglądało. Kolejna rzecz, która może nam pomóc w bardzo łatwy sposób. Lakier do włosów. Jeżeli macie jakieś wystające kłaczki, których być nie powinno, wig się bardzo plącze, a nie powinien, albo chcecie, żeby coś ładnie się trzymało, to zarówno na konwent, jak i na sesję zdjęciową przydaje się lakier do włosów. Jak widzicie, to jest taka miniaturka lakieru i właśnie ją zabieram na sesję, tudzież na eventy, żeby nie brać takiej pełnowymiarowej wersji. No i oczywiście kolejna rzecz, która jest bardzo, bardzo przydatna i to nie tylko do peruk, to nożyczki. Z nożyczkami jest taki problem, że nie każdy konwent pozwala nam na wniesienie takowych nożyczek na Conplace. Dlatego też y, musimy zapoznać się z regulaminem, czy nam wolno. Jeżeli nie, to musimy się skontaktować z organizatorem, prosząc o zgodę, tudzież po prostu zapytać się, czy będzie jakiś kącik cosplayera, gdzie te nożyczki będą jakby udostępnione na takie różne wypadki awaryjne. Na sesję zdjęciową wiadomo, raczej do torebki można ją sobie zabrać i nikt nam nie zabroni tych nożyczek mieć ze sobą. No i oczywiście można nim odciąć jakieś niesforne kłaczki, poprawić coś w peruce, bo czasami też się zdarza, że jednak trzeba to poprawić coś. No i przy zszywaniu, przy odcinaniu taśmy, także to jest coś, co jest oczywiście potrzebne do każdego z wcześniej wymienionych elementów. No i mamy jeszcze jeden element, który występuje w bardzo dużej ilości kostiumów i jest to makijaż. I tutaj są jakby takie dwa problemy, które moim zdaniem najczęściej występują. Jeżeli mamy przyklejone sztuczne rzęsy, to one lubią się czasami odkleić w najmniej spodziewanym momencie. Dlatego też polecam mieć ze sobą schowany właśnie, czy to na konwencie, czy to na sesji, klej do rzęs. Wiadomo, że na konwencie zawsze gdzieś tam można do tego slip roomu podbiec i sobie to dokleić, bo w końcu prawdopodobnie jeżeli na konwencie startujemy w konkursie, to i na konwencie się malowaliśmy i po prostu mamy całą kosmetyczkę. Na sesję bardzo często zauważyłam, że osoby już jeżdżą przygotowane, więc nie zabierają ze sobą całej kosmetyczki, chociaż też, szczerze mówiąc, polecałabym zabrać przynajmniej te najbardziej podstawowe kosmetyki, gdyby coś nam się nad buzi złego wydarzyło z makijażem. Ale to jest taki moim zdaniem must have. Jeżeli ktoś bardzo martwi się o to, że te rzęsy odpadną na przykład przed rundą jury, tudzież przed samym wyjściem na scenę, to można to też mieć ze sobą i ewentualnie przed samym wejściem na scenę, tudzież na rundę sobie coś poprawić, jeżeli by taka sytuacja awaryjna nastąpiła. Takim kolejnym must have'em, jeżeli nie zabieramy ze sobą na sesję całej kosmetyczki, tylko już idziemy z gotowym makijażem, puder. Zawsze puder. Przynajmniej to ze sobą według mnie trzeba mieć.
Nie ma nic gorszego niż retuszowanie buzi, która się wyświeca w sposób, który taki niekontrolowany, tak? Naturalny sposób się wyświeca i nie jest to błysk kontrolowany, który na zdjęciu chcemy osiągnąć. Dlatego to jest podstawa, żeby zmatowić buzię, bo naprawdę przy sesji zdjęciowej można się porządnie spocić nieraz i bardzo dobrze jest po prostu czasami sobie tą buzię przypudrować przed kolejnymi zdjęciami. To samo w przypadku konwentów, ale tak jak wspomniałam, na konwentach najczęściej te rzeczy ma się ze sobą, po prostu na konplace'ie i można się przypudrować w każdym momencie, ale dobrze przed zdjęciami w na przykład fotostudiu, tudzież przed wyjściem na scenę, gdzie mamy sztuczne oświetlenie, dodatkowo jeszcze sobie przypudrować buzię, żeby mieć taki tylko i wyłącznie kontrolowany błysk, a nie jakieś przypadkowe, dlatego że się po prostu od codziennego życia wyświeciliśmy. Przedstawiłam Wam takie najbardziej podstawowe moim zdaniem rzeczy, które warto ze sobą mieć na konwencie, tudzież na sesji zdjęciowej, które mogą poratować nasze kostiumy. Ale oczywiście nie są to wszystkie rzeczy, które można ze sobą zabrać, bo tak naprawdę to Wy wiecie, czego używaliście w swoim kostiumie i Wy wiecie, co ewentualnie może nie zadziałać albo być jakimś słabszym punktem Waszego kostiumu. Więc jeżeli jesteście niepewni jakiegokolwiek elementu swojego kostiumu, macie przeczucie, że jest jakaś szansa, że coś może się zepsuć, to zabierzcie po prostu ze sobą to, co może Wam ten kostium poratować. Koniecznie w komentarzach, kochani, napiszcie, co Wam kiedyś poratowało kostium. Może jest jakiś fajny protip, o którym ja nie wiedziałam, a Wam uratowało to może występ, może sesję zdjęciową. Bardzo chętnie o tym przeczytam. I to by było na tyle i do zobaczenia już w kolejny czwartek. Pa, pa!